Cmentarz wojskowy na Powązkach. Tu nie tylko leżą wojskowi, ale leżą również osoby cywilne. Zacząłem swoją przygodę od Alei Zasłużonych. Tam zaraz jest według mnie Aleja Hańby, gdzie leżą zbrodniarze generalnie. Ludzie niskiej proweniencji, ludzie, którzy sprzedali się komunistom. Też byli komunistami, może i w to wierzyli. Ale cieszę się, że wychodzę z drugiej strony, innym wejściem. Bo tu też leżą ludzie, na których się wychowałem, jak Barbara Krafftówna, jak Emil Karewicz, jeszcze nie znalazłem Stanisława Mikulskiego grobu, czy kosmonauta, dzisiaj to już astronauta, Sławosz, a tu kosmonauta, generał Hermaszewski Mirosław. Dobrze, że takie cmentarze są. Tylko podkreślę jeszcze raz. Jestem zbulwersowany tym, że tak wygląda łączka i tak wygląda miejsce pamięci, czyli krzyże ustawione symbolicznie ludzi, których odnaleziono. Próchno, możecie to zobaczyć w moich innych shortach. Będę o tym mówił, bo czas zrobić z tym porządek. Dlatego proponuję, udostępniajcie i też przychodźcie tutaj i pilnujmy naszej pamięci. No dobra, wychodzę. Pani widzę, że pilnuje bramy, więc trzeba już wyjść. No to wychodzę.